Sami będziemy kowalami swojego losu.
Siemano moi drodzy, tu Paradoks. Kontynuujemy przygodę w God of War Ragnarok. No, walczymy z Grimem. Uciekł nam, o ile dobrze pamiętam nazwę tego wilka. Chyba Grim. No, mieliśmy dwa starcia, całkiem fajne bym wam powiedział. Mam nadzieję, że ci, którzy oglądali poprzedni odcinek, widzieli. Trochę to bez sensu to powiedziałem, ale dobra.
No, przeszedł tędy.
Dobra, lecimy.
Ruszajmy na górę.
Co zrobiłeś?
Wtedy w domu czar, który rzuciłem na Fenrira. Nie wiedziałem o tym, ale wciągnąłem jego duszę do noża. Dusze są potężne, więc uznałem, że mogłaby...
Zmienić naturę.
Tak, sprawdźmy to.
O ja, i on będzie teraz... Fenrir będzie teraz tym wilkiem. Wielkim wilkiem, który, kurde, zabije Odyna. Ale to zrobili fajnie.
Kiedy znalazłem cię w Midgardzie, przed atakiem Frey, powiedziałeś, że chcesz mnie ochronić. Dlaczego?
Widziałem przepowiednie. Byłeś w moich ramionach. Martwy.
Ja też to widziałem w Jotunheimie.
Co? Wiedziałeś o tym? To dlatego tak mnie trenowałeś.
Kiedyś będziesz musiał przetrwać beze mnie.
Nie pozwolę na to. Nie ma mowy. Nigdy.
Każda wyprawa ma kres.
Ale nie nasza. Nie taki. Już dobrze. Nie chciałem cię skrzywdzić. Już po wszystkim. Obiecuję. Fen? To ty?
No, to on.
Jak to dobrze zrobili, nie?
Dobry piesek. Wiem. Też tęskniłem. Nie wiedziałem, czy to zadziała. Udało się!
Siad.
<laughs>
Jak to jest możliwe?
To magia gigantów. Uczyłem się jej.
W Asgardzie?
To nie ma z tym nic wspólnego.
Kolejne sekrety.
Nie. Obietnica. Obiecałem, że jej dotrzymam. Tak samo jak ty mamie.
Się skrada.
Czasem warto mi zaufać.
Do domu.
I do Midgardu se pójdzie.
Załatwione. Powiedzmy reszcie.
Wilk Fenrir podupadł na zdrowiu jakiś czas temu. Atreus bardzo o niego dba. I nie chce... A dobra, tutaj będzie ciąg dalszy. To, co niegdyś było ogarem Hel, wdzierającym się do światów, teraz stało się Fenrirem, wilkiem Atreusa. Jego nóż posiadł duszę Fenrira. Wbijając go w ciało Garma, Atreus umieścił w nim duszę swego wilka. Nie obawiam się umiejętności mojego syna, ale jego rosnąca moc co rusz mnie zaskakuje. No, fajny motyw.
Trzeba się naradzić.
Czyli kiedy Norny powiedziały, że Heimdall chce mnie zabić, to po to ci ta włócznia, tak?
Tak.
Heimdall to bałwan, ale nie jesteś tym, kim kiedyś, prawda? Bogobójcą. Nie chcesz wojny.
Nie, ale zamierzam zrobić wszystko, żebyś był bezpieczny.
No właśnie, tutaj zeskoczyłem. Tak, to jest to miejsce? Nie. No coś tutaj jest jakaś droga. Jakbym się cofnął. A, działa.
Znalazłem kwiat.
O!
Wygląda na duszokwiat.
Drugi z 9.
Jeszcze sobie sprawdzę to miejsce. Tutaj. Czy coś tutaj czasami nie ma? Nie. O proszę. Czy my to możemy otworzyć? Możemy, nawet musimy.
Świetnie, otwarte. Użyjmy pieczęci, żeby zamrozić koło zębate. Auka!
Dobra, lecimy.
Ojcze, skoro nie ufasz paniom losu, dlaczego się przejmujesz ich słowami?
Gdy chodzi o twoje życie, nie mogę ryzykować. Popatrz.
Hresvelg, czy jak to tam się czyta, potężny Hresvelg. Pożeraczka umarłych, matki wichrów, nie jest pierwszą istotą dzierżącą tytuł Hel. Nie będzie też ostatnią. Od czasu pierwszego mrozu Helheim miał już 9 władców. Rządy Hresvelg trwają jednak najdłużej. Kiedy zakończy się jej panowanie, zostanie usunięta siłą. Czy dobrowolnie zrzeknie się władzy? Umarli patrzą i cierpliwie czekają. Dobra, ale jeszcze tutaj coś z Fenrirem można zrobić, czy nie? To nie jest Fenrir.
Spójrz! Hresvelg! Porozmawiamy z nią?
A, to jest ta z tego.
Hresvelg!
Garmulajsakerko! Mówi, że do zamknięcia jest 6 szczelin i że nie będzie nam dziękować. Nie powinny w ogóle zostać otwarte.
Ma rację.
Rozmawialiśmy z orlicą sprawującą rządy w Helheimie. Z daleka przyglądała się mojej walce ze strażnikiem mostu podczas naszej poprzedniej podróży, kiedy uwolniliśmy Garma. Otworzyliśmy 6 szczelin do Helheimu. Herswlek nie jest zadowolona, ale nie wydaje się, by była nam wroga. To nawet lepiej. Dobra, czy one nam się pokazały na mapie gdzieś? Nie.
Przysypało mistyczną bramę.
Nie szkodzi.
Co jest?
A?
Ostatnio byłem znów taki jak dawniej. Wściekły, nieufny. Tak było teraz i wcześniej. Ja odepchnąłem cię.
Bez ciebie byłem bezmyślny, zbyt zuchwały i popełniałem głupie błędy. Nie wiem, dlaczego uznałem, że dam radę sam. Miałeś rację.
Nie.
W czasie naszej podróży wyrosłeś na wojownika, godnego swego imienia.
No proszę.
Ja nie byłem na to gotowy.
No chłopak dorasta.
Wiesz, nie musisz być dawnym sobą, dlatego że mnie nie ma. Mam pomysł. Gdy będę sam, wyobrażę sobie, co ty byś zrobił. To mi pomoże. Ty spróbuj tak samo. Dobrze? Musisz dawać sobie radę beze mnie.
Atreusie, przepraszam.
Nie przepraszaj, ojcze. Przyłóż się. Chodźmy już.
Nie ten Kratos.
Wszystko, co napisano, można wymazać. Pamiętasz? Przepowiednia nie może o nas decydować.
Sami będziemy kowalami swojego losu.
Aha, dobra, to jest to miejsce początkowe, czyli tutaj nie musimy dalej iść. Zwłaszcza, że my chyba wszystko mamy, tak. Więc możemy wyjść. Gdzie w ogóle mamy teraz się udać?
Chcesz się jeszcze czymś zająć, zanim wrócimy do Sindriego?
Nie. Najpierw zabierzemy Mimira. Potem opowiesz nam o Asgardzie. A potem zobaczymy.
Naprawdę traktujesz go jak brata. A co z Freją? Wprowadziła się, jak mnie nie było.
Kiedy przekierowała gniew na Odyna, zrozumiała, że mamy wspólny cel.
Też jej to mówiłem, ale...
Kiedy to było?
Nim zacząłem ci mówić, gdzie chodzę w nocy.
Rozumiem.
Hej, przecież mnie nie zabiła.
Nic nie mówiłem.
<laughs> O, tu chyba wszystko ok. Albo nie?
Jesteście. Jak poszło?
Bestia nie będzie nas niepokoić.
No to kamień z serca. Więc uśpiliście starego Garma.
No, tak jakby.
Atreusie, twoja chęć wyprawy do Asgardu po wszystkim, co nam zrobił. Nie zrozumiem tej decyzji. Ale liczę, że wracasz z czymś, co przyda się w naszej walce.
Nie ty jedna. Chodźcie, spójrzcie, co knuje Odyn. Na tym zależy mu najbardziej. Bardziej niż na samym Ragnaroku. To ta maska. Rozpoznajecie ją?
To coś? A, to marny trop. Miał na jej punkcie bzika, zanim go poznałem. Szczerze mówiąc, sądziłem, że to giganci spłatali mu figla.
A weź pokaż.
<laughs>
Nie.
Mylisz się. Ta maska to nie żart. To nie dzieło gigantów. I tylko kilku z nich widziało ją w wizjach. Nie znali jej pochodzenia, ale sądzono, że pozwala dostrzec tajemnicę samego stworzenia.
To wyrocznia?
Coś znacznie więcej. Pomyśl, że masz dostęp do źródła nieskończonej wiedzy. Dla niej torturował mnie Odyn.
Widziałaś ją? Gdzieś?
Nie. Tą obsesją nie raczył się ze mną podzielić. Ale coś ci powiem. Nawet kiedy Odyn mówi prawdę, nie jest całkowicie szczery. Tak czy siak, nie powinno nas to rozpraszać. Pozostaje pytanie, ruszamy na Heimdala?
Napiszemy naszą historię inaczej.
Więc moim celem jest Vanaheim. Skoro nie walczymy z Odynem, pomogę bratu stawić mu opór.
Dołączymy do niej później.
To co my będziemy robić teraz?
Ojcze, przejrzę moje notatki o masce. Może wymyślę jakiś plan. Chyba że chcesz gdzieś pójść, to mogę pójść z tobą. I posłuchajcie. Przepraszam za to, jak was opuściłem. Wiecie, że nie skrzywdziłbym umyślnie żadnego z was.
Cóż, gdy mimowolnie zmieniasz się w niedźwiedzia, to takie rzeczy mogą się zdarzyć.
Czyli wybaczacie mi?
Oczywiście, Atreusie.
Wiemy, że tego nie chciałeś.
Sindri?
Wybaczę ci. Za jakiś czas.
Jasne. Dobre i to.
Skoro oczyszczamy atmosferę, to wybaczcie, że nie pomogłem, gdy zaatakowały sługi Hel. Mój stosunek do przemocy nie ma znaczenia, gdy atakują wasz dom. A już szczególnie, gdy atakuje go nieumarłe plugastwo. A mimo to, zamiast po miecz sięgnąłem po tarczę. Słusznie mnie za to zrugałeś, stary druhu. Gdy znów przyjdzie potrzeba, będę gotów.
Mądre słowa. Wierzę, że są szczere.
Co on się zawiesił na Tyra? Zauważyliście ten szczegół, jak Kratos patrzył na osoby, które rozmawiają.
Chyba muszę oczyścić umysł.
Fajne to było. Taka duperelka, ale jednak... No dobra.
Pokój Frei jest taki pełen zieleni i spokoju. Nie obrazi się, jeśli... Ach, tak lepiej.
To skończył? Bo cały czas Kratos na niego patrzy.
Przyłączysz się, Kratosie? Usiądź, skup się na oddechu i spróbuj odnaleźć spokój.
Nie.
Dobra, to chyba było koniec. Byłby koniec pogawędki.
Bracie, nim zajrzymy do Frei, może masz jakieś niedokończone sprawy w innych światach, którymi chciałbyś się zająć? Chłopak z pewnością ci pomoże.
To mi się przyda. Żyjesz?
Trza więcej niż ganek wygłodniałych truposzy, by mnie załatwić. Przecież nie będę paradował z bandażem na głowie i błagał o współczucie.
Poturbował mnie niedźwiedź!
Drasnął co najwyżej.
<laughs>
Jasne, sklep otwarty.
Dobra, ulepszmy Lewiatana, bo możemy.
Nawet po tak długim czasie nadal jest cudeńkiem.
Włócznie też możemy ulepszyć? Nie. Stwórz. Co my tu jeszcze mamy? Zasoby, zaklęcia. Mam 3. Dobra, my to później sobie chyba ogarnę. Zasoby. Kurde, co jest tutaj z tą misją? Ja to mam sprzedać? Tam już nie wiem.
Czekaj! Idziemy z tobą.
Dobra, mamy parę rzeczy do zrobienia w innych światach. Więc myślę, że sobie tutaj na razie zwolnimy, jeżeli chodzi o fabułę. Teraz tylko pytanie. To jest dużo rzeczy do porobienia jeszcze. Pytanie tylko, jak ja się mogę tu dostać, bo tutaj już bym chciał.
Teraz ta. Bo nie spojrzałem w ogóle na to, jak się to Svartalfheim. Tam sobie pójdziemy. No i teraz fajnie by było się dostać tutaj do góry. Zobaczę, czy to będzie możliwe.
Do Svartalfheimu?
Musimy jeszcze dopiąć kilka spraw. Wciąż nie znaleźliśmy młota Durlina.
No,
Niech będzie.
tam jest troszeczkę do zrobienia.
Szukasz Durlina? Mówił, że w razie czego znajdziemy go w tawernie.
Okej, okej. No dobra, moi drodzy. Myślę, że tutaj zakończymy odcinek, no bo będziemy robić poboczne, więc nie będę wplątywał pobocznych w fabułę. Pamiętajcie o subskrypcji, o łapce w górze, o udostępnieniu materiału. Będę bardzo wdzięczny. No i fajnie by było, gdyby osoby, które to oglądają, jednak dały tą subskrypcję. Nic to nie kosztuje, a no mi przynajmniej ten kanał się troszeczkę rozbuduje. Bo no 95% osób, które ogląda moje materiały, to nie są subskrybenci kanału. Tak trochę słabo, nie? Dobra, ja się żegnam. Trzymajcie się, hej.